Dzień dobry, kochani. Dziś mamy dziewiątego lipca, a tytuł naszej refleksji to przebaczenie. Dzisiaj wybaczam sobie. Ponieważ staram się wypracować pogodniejszy styl życia, muszę naprawić szkody. Nie tylko te, które wyrządziłam innym, ale i te, które wyrządziłam sama sobie. Muszę wybaczyć sobie wszystkie krzywdy, jakie sobie wyrządziłam. Jestem osobą ważną. Przebaczenie pomaga uzyskać konieczny do rozwoju spokój. Dopóki nie zaakceptuję swoich błędów, nie wrócę do zdrowia. Dzisiaj znajdę czas na medytację, na rozważne udzielenie sobie błogosławieństwa i przebaczenia. Zacznę wszystko od początku i do reszty dzisiejszego dnia przystąpię nieco lżejsza, nieco radośniejsza i pogodniejsza. Usunę ze swojego słownika wyrażenia zaczynające się od gdybym tylko, gdybym tylko była zdolniejsza, gdybym tylko była bogatsza i zastąpię je innymi słowami, takimi jak zrobiłam to, co wtedy było w mojej mocy. Podjęłam słuszną w owym momencie decyzję. Pragnę spokoju. Codziennie będę sobie udzielała przebaczenia, by otworzyć w ten sposób drzwi silniejszej więzi z moją siłą wyższą i pogodnym stylem życia. Przebaczam sobie, również sobie przebaczcie, kochani. Jeżeli poczuje, jeżeli żyjemy z poczuciem winy i yy, ciężko nam sobie wybaczyć, żyjemy w przeszłości. A yy, powinniśmy żyć tu i teraz, bo wtedy będziemy szczęśliwi. I to, co zrobiliśmy w przeszłości, wybaczmy sobie, zostawmy to za sobą. Nie musimy dźwigać tego ciężaru. Zrobiliśmy to, co było w naszej mocy. Podjęliśmy taką decyzję, jaka w owym czasie była naszą, to była nasza decyzja. Tak postąpiliśmy. Tego Wam życzę, żebyście to poczucie winy, żeby odeszło. Życzę Wam cudownego dnia, pogody ducha. Wysyłam serducho i buziakuję mocno. Papa.